Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Zesłanie Ducha Świętego. Wydarzenie niesamowicie spektakularne. Uczniowie gromadzą się po raz kolejny na modlitwę. Jest z nimi także Matka Boża. Nagle zaczynają się dziać rzeczy zadziwiające. Zaczyna zrywać się silny wiatr. Ukazują się nad ich głowami języki jakby z ognia. Zaczynają mówić obcymi językami, choć tak naprawdę ta mowa obcymi językami to nic innego jak glosolalia, czyli modlitwa w różnych językach, których do tej pory uczniowie nie znali. Zesłanie Ducha Świętego to tak naprawdę rozpoczęcie żywej drogi chrześcijańskiej. Od tego momentu umysły uczniów zostają oświecone. Zaczynają mieć jasne poznawanie prawd wiary, ale co najważniejsze, sam Duch Święty zaczyna przez nich działać na różne sposoby. Pośród znaków, cudów, ale także przepowiadanego z wielką mocą Słowa Bożego, które doprowadzało do tego, że podczas tylko jednego z przemówień kilkanaście, kilkadziesiąt, a może nawet i kilkaset ludzi przyjmowało w jednej chwili wiarę w Chrystusa. Kim zatem jest ten Duch Święty, o którym dziś będziemy chcieli w naszym rozważaniu powiedzieć? Nie tak dawno jeszcze wiele osób narzekało, że nie odczuwają zapachów, smaków, wszystko spowodowane chorobami. Jeżeli przeżyliśmy coś takiego, to wiemy, jak bardzo to zasmuca życie człowieka. Wszystko zaczyna być dla niego obojętne. Istnieje także takie ryzyko związane z rzeczywistością naszej modlitwy, że kiedy przestaniemy czuć jej smak, kiedy przestaniemy jej smakować, w pewnym momencie ta modlitwa może dla nas stać się zbędna w życiu. A co za tym idzie, nasze drogi od Chrystusa będą się oddalać. Po to właśnie jest zesłanie Ducha Świętego, by ta ożywiająca moc z wysoka, przechodząc przez człowieka, pomogła mu odzyskać utracony zmysł wiary, aby modlitwa zaczęła smakować, aby serce człowieka za tą modlitwą nieustannie tęskniło.
Tak jak w tych miejscach, w którym teraz się znajdujemy, w kaplicy Wieczystej Adoracji, gdzie każdego dnia od rana do wieczora w ciszy, w wielkiej kontemplacji i zamyśleniu przychodzą ludzie z całego miasta, aby zatrzymać się i smakować spotkanie z Chrystusem w Najświętszym Sakramencie. Jezus sam mówi, że kiedy zstąpi na uczniów moc Ducha Świętego, otrzymają Jego moc i staną się Jego świadkami wszędzie tam, dokądkolwiek się udadzą. Ta moc Ducha Świętego dziś we współczesnym świecie objawia się także poprzez charyzmaty. Te zwyczajne, ale także te nadzwyczajne, których Bóg udziela ludziom. Charyzmaty, które mają na celu budować wspólnotę, które mają na celu to, aby ta wspólnota wzrastała jeszcze bardziej w czynieniu dobra, w niesieniu miłosierdzia. Ale otwarcie się na Ducha Świętego także może być jednym z największych zaskoczeń w naszym życiu. Bo to to, co do tej pory mieliśmy poukładane w naszych głowach jako plan na życie, Duch Święty potrafi czasami w mgnieniu oka całkowicie zmienić. Tym, który był otwarty tak bardzo na działanie Ducha Świętego, jest błogosławiony Wincenty Kadłubek, którego w tym roku obchodzimy wspomnienie osiemsetlecia od jego śmierci. Wspaniały pasterz, który stał na czele Kościoła, ale właśnie smakując modlitwy, wsłuchując się w Ducha Świętego, podejmuje zaskakującą decyzję, żeby zmienić swój dotychczasowy styl życia. Okazuje się, że poprzez Ducha Świętego Pan Bóg przydziela mu zupełnie inne zadanie i nową misję, żeby pozbyć się insygniów biskupich i pójść do Jędrzejowa do klasztoru, by tam przywdziać skromny habit mnicha. Niech Duch Święty, który ożywia i uświęca, pomaga nam, aby ta niedziela była dla nas wszystkich doświadczeniem odnowy naszej wiary. Niech temu wszystkiemu towarzyszy błogosławieństwo Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.